Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na tym kanale. Tym razem Darłowskie zamkowe będziemy testować, potrójnie chmielone. Jest to Dąbki, Bobolin, Darłowo, Wicie i Jarosławiec. W tych regionach kupicie właśnie to piwko. Jeżeli chodzi o Darłowskie, Eryk Pomorski tysiąc trzysta osiemdziesiąt dwa do tysiąc czterysta pięćdziesiąt dziewięć, król Danii, Szwecji i Norwegii, Wenedów i Gotów? Czemu tam jest? A, Gotów, dobra, bo ja, no, no tak. Gotów, książę Pomorza, duma naszego mistrza Darłowa. Miasta Darłowa. Potrójnie chmielone, piwo jasne, pełne, potrójnie chmielone, pasteryzowane, pięć przecinek osiem procent. Składniki: woda, słód jęczmienny, chmiele, perle, sybila oraz citra, do zimno drożdże. <clears throat> Może zawierać osad z naturalnych składników, najlepiej spożyć przed data bla. Yy, produkcja mini browar Kowal, Grunwaldzka jeden, Koszalin. Możecie sprawdzić te piwka na w w w kropka piwo darłowskie kropka p l. Cena za taką butelkę to dziesięć złotych około, chociaż są i droższe po jedenaście, dwanaście i piętnaście. Nie są ogólnie to jakieś tanie piwka, że tak to ujmę. Osad mamy tu jakiś delikatny, minimalnie przetrząsnę. Dobra. Otwieramy. Bąbelki nam się robią. I zaraz nam będzie płynąć pewnie, chociaż mam nadzieję, że nie. Przez to wstrząsanie. Dobra. W zapachu bardzo podobnie do tego czeskiego pilsa z wczoraj. Zobaczymy, jak to, jak to wygląda. Fajnie się tutaj robią takie bumble wszędzie. Zawsze lubię, jak się to robi, bo znaczy, że piwko jest kompletnie inaczej robione. I że jest w idealnej temperaturze podania. Tutaj nie mamy żadnych temperatur podania, po prostu jest to takie zwykła informacja. Mocno gorzkie. Słodycz się prawie nie przebija. Ma ten taki specyficzny posmaczek tych piw takich regionalnych. Troszeczkę tam jakiś miedziany taki. Ogólnie całkiem dobry.
Nie jest złe to piwo, ale jakbym miał, był nad morzem akurat i miał dostęp do takiego piwa, to bym sobie kupował pewnie raz na jakiś czas, yy, będąc na przykład na wakacjach czy na jakimś <coughs> krótkim urlopie. To tak, do jakiegoś obiadku, do kolacji bardzo fajna opcja, ale tak, żeby wypić ich więcej, to nie, bo byście cenowo zbankrutowali. <coughs> Ale ogólnie mógłbym je polecić do spróbowania, takiego na raz czy dwa, mówię, na wakacjach. Śmiało próbujcie, jeżeli będziecie kiedykolwiek w Jarosławcu, w Dąbkach, w Bobolinie, w Darłowie albo Darłówku, albo w Wici, więc wtedy śmiało spróbujcie, warto i polecam. Cześć, trzymajcie się, na razie.